Hej, hej, z tej strony Asia z kanału Qnia Budżetuje. Moi drodzy, trzeba odczarować gry. Może mam nie za dużo pieniędzy, najwyżej coś wezmę z kosztów, słuchajcie, zmiennych, jeśli taka będzie potrzeba. Mam też dość dużo drobnych. Natomiast mamy kilka nowych gier, w które jeszcze nie grałam i uznałam, że muszę je odczarować. Strasznie się tutaj, słuchajcie, zrobiło gęsto. <laughs> Tu sobie, słuchajcie, wykreśliłam te w kobiecej matematyce te święta. Żebyśmy to od razu poprawili, słuchajcie. Bo ja tutaj mam ze sobą co trzeba. Natomiast z racji tego, że już w tym roku nie będę tutaj uzupełniała na te święta, to chciałabym, aby... Dobra, ojej, jak to wygląda brzydko tu. Schowam poza kadrem. Chciałabym, żeby kobieca matematyka... Słuchajcie, będę próżna. Na jakieś moje kobiece sprawy. Na kosmetyki to ja nie zbieram, ale po prostu na mnie. Po prostu nie wiem. Nie wiem jeszcze na co, ale będę tutaj próżna, słuchajcie. Coś będę chciała zrobić dla siebie. Dobrze, tutaj kawiarenkę mamy graną. O, nie mamy tutaj takiej, no, w tą nową grę nie graliśmy. I tutaj musimy, słuchajcie, muszę wziąć tą nową kostkę. No i zobaczymy generalnie, co nam tu wypadnie. Która to jest kostka? O, ta. No to jest ta dwudziestościenna, ależ ona jest sztosiwa. Patrzcie, jak się pcha ten czerwony do nas dzisiaj, co? Rzucam. Widać? 16. No i generalnie 16 zł w takim razie odłożymy do tej gry. Ej, no podoba mi się. Mam taki, wiecie, przypadek. No. Oj, fajnie się będzie w to grało, słuchajcie. Dobra. 16 zł.
Ale wiecie, trzeba odczarować te gry, bo one tu leżą i leżą i czekają. A już niedługo w mojej kolekcji pojawi się jeszcze jedna nowa, fantastyczna, moim zdaniem, giera. No i będzie grane, słuchajcie. No, będzie grane. Pewnie ci, którzy siedzą w budżetowym świecie, wiedzą, o czym mówię. Jest to nowość od jednej z naszych koleżanek. Nie mogłam się powstrzymać. Ale no, coś nowego, coś fajnego, coś świeżego będzie sztos. Ja jeszcze nie wiem, słuchajcie, na co przeznaczę te pieniądze. Zobaczymy. Generalnie, jeśli chodzi o ten binder, słuchajcie, z grami, to ja go tak bardzo luźno traktuję. Ok, teraz mamy gierkę. Oczywiście tamta gra z kosteczką była od Izy porachowane. Teraz, słuchajcie, będzie gra Halloween. To jest już druga gra halloweenowa, jaką mam w swojej kolekcji. Pierwsza jest od Izy, ta natomiast jest od Magicznego Budżetu, z taką zarąbistą dynią. I w zestawie była też taka perłowa kostka. Ona jest boska. Fantastyczna jest. Dobra, rzucamy, nie gadamy. 3. Co? Ja tak podjadę. Raz, dwa. I trafiliśmy na jakiegoś medytującego, słuchajcie, kościotrupa. Spotykasz na swojej drodze siedzącego kościotrupa. Zapytaj go o dalszą drogę. Wrzuć do koperty 20 złotych. No, powiem wam, że tak od razu na dzień dobry dwie dychy polecą, no ale co? Słuchajcie. A mówią, że kto pyta, nie błądzi, nie? No dobra. Dwie dychy idą. Dobrze. Okej. Teraz gierka jesienne wieczory. A też sobie tą kosteczką zagramy. 4. Raz, dwa, trzy, 4. Idź do przodu o 3 pola. Raz, dwa, trzy. Odłóż 10 złotych. No dobra. A niby taka gra, słuchajcie, nisko kwotowa. <laughs> A tu cały czas coś.
Dobrze. Każda złotówka oszczędzona, to wiecie, coś cudownego. W moim malutkim świecie kredytowym muszę się Wam pochwalić. Spłaciłam jeden kredyt. Więc, tak jak mówiłam przy planowaniu budżetu, nie mam już 4 kredytów, a 3. Oczywiście te nadpłaty, słuchajcie, nadpłaty. Te kwoty, które bym płaciła za kredyt, za ratę, ja będę sobie odkładać i lecimy, wiecie, metodą kuli śnieżnej dalej, nie? No, ale to jest cudowne, słuchajcie, jak człowiek może zamknąć kolejne kredyty. Bo ja rok temu, w październiku, moi drodzy, miałam 8 kredytów. Już 5 jest za mną. A czy kredytów i wiecie, miałam 2 normalne kredyty, miałam Allegro Pay i miałam kartę kredytową. I wiecie, jak to było? Kupowałam na Allegro Pay, zbliżał się termin zapłaty, to płaciłam kartą kredytową. Wiecie, typowa pętla, nie? Dobra, a teraz już jestem, raz, że nie jestem w pętli zadłużenia. Udało mi się spłacić kartę kredytową, spłacić 2 kredyty, spłacić Allegro Pay, no i teraz trzeci kredyt, który wcale nie był mały, ale został spłacony i cieszę się bardzo. I ostatnią ratę za ubezpieczenie będę miała w listopadzie, za ubezpieczenie samochodu, a w grudniu planuję już nie brać kolejnego na raty, tylko będę planowała zapłacić pełną kwotę. Więc też jakby to też można wziąć jako kredyt, tak? Jakby, że też płacę kredyt niby, nie? Chociaż nie jest to kredyt, to są po prostu raty za ubezpieczenie samochodu, ale to jak zakup na raty. Więc ja jestem szczęśliwa. Słuchajcie, jestem na najlepszej drodze do wolności. I nie wiem, czy któregoś dnia, jak się nie zdenerwuję, <laughs> że tak powiem, jakbym chciała zamknąć na przykład któryś z tych jeszcze 3 kredytów szybciej. I możliwe, że tak się po prostu stanie, że ja po prostu wyzeruję wszystkie gry i tutaj powinnam mieć choć na część spłaty jednego. No wiecie, zobaczę, będę sobie odkładać na razie na boczek tam kwoty i zobaczymy. Bo tak się może wydarzyć, że ja po prostu, wiecie, mogę mieć w pewnym momencie taki przypływ, że dobra, robimy to i heja.
A, policzmy, słuchajcie, z ciekawości. Ile ja tu mam? 111. Tu już dzisiaj nie będę grała więcej w gry, bo jakby nie mamy na to funduszy. 38. Natomiast tak, nie ukrywam, że tak się może po prostu zdarzyć. I też, słuchajcie, nie miałabym żadnych skrupułów. No bo to wiecie, w dobrej wierze wszystko. Bo wiecie, im mniej rat człowiek płaci, tym więcej mu zostaje pieniędzy w kieszeni, nie? Odsetki i tak dalej, i tak dalej, wiecie. No, ja myślę, że tak trzeba będzie zrobić. Tu jest ile? 105, tu 72 jeszcze bym nie policzyła. Tak, to jest bardzo, bardzo, bardzo możliwe, że tak się któregoś dnia zdarzy i jakbym Was <laughs> poinformowała, że słuchajcie, wyzerowałam gry, no to najprawdopodobniej właśnie jakiś kredyt zamykam. Dobra, to też już policzyłam. Tu mam 185. Czy ja tutaj mam statusy? Mam. 27. O, proszę Państwa, to jest 1400 zł. No. 1413 dokładnie, a nie widzicie. 1413, więc bardzo, bardzo możliwe, że tak się skończy. Że któregoś dnia Asia do Was przyjdzie i powie, że słuchajcie, wyzerowałam gry. No. Bo potem to już wiecie, wtedy na przyjemności się zbiera, nie? No. No i co? I zostało nam trochę pieniędzy. I byłoby fajnie, gdybym drapnęła zdrapkę. Myślę, że byłoby miło. Zobaczymy. O nie, no korgiś nie ten. Nie odklejaj mi się tu. Lecimy. Lecimy ze zdrapkami. Mam sporo drobnych. Myślę, że możemy sobie troszkę poszaleć. Zdrapiemy tu. Dycha.
Tak. Poszalejemy dzisiaj trochę ze zdrapkami. 110 zł będzie. 22. Ok. Szybka podmianka, nie ma co tutaj, słuchajcie, się zastanawiać. Opla. Lecimy dalej. Tą zdrapkę też już chciałabym skończyć niedługo. Ale tutaj, wiecie, są te dosyć takie, no są wyższe kwoty, no ja nie będę ukrywać, że nie. Ciekawa jestem, czy jest więcej niż 20 zł pod którymś z obrazków. Dobra, 15. Pewnie ten. O kurczę. No dobra, lecę dalej, bo... O, Jesus. Czyli jednak było więcej niż 20. Puh, 45. O, ale mnie zamiotło. Ale to nic, to nic, to nic. To nic. 45 wkładam. Nie liczę jeszcze nawet tu, ile tu jest, bo nie chcę. Natomiast, a faktycznie tu już mieliśmy taką raz sytuację. Chciałabym zobaczyć, ile mniej więcej jeszcze w tej zdrapce zostało tu do wydrapania. A, 90 zł, to nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Jak będę miała jakąś stówę wolną, to może już przyjdziemy ją dokończyć. Zrobić sobie. Mania. Maniuta. Musisz chyba poczekać znowu. Nie. Drapiemy Mańkę. Drapiemy Mańkę. Bez sentymentów. Dycha. Dobra. Dobra, Mania. Ja nawet nie wiem, słuchajcie, na jakie wartości są te koty, psy i tak dalej, bo ja jakby na wartości nie patrzyłam. Zresztą ja nie wiem, czy Iza miała to opisane. To jest chyba jedna wielka niewiadoma.
Coś mi ta, słuchajcie, końcóweczka precyzyjna nie zawsze chce działać. Czasami chyba potrzebuję takiego rozpisania dłuższego, a wiadomo, że jak się przechodzi z wyzwania do wyzwania, to tego czasu takiego na rozpisanie to za bardzo nie ma. 2, 4. Aj. Chciałam dwuzłotówkę wygrzebać. 6. No jeszcze jakaś piątka jest nawet. 8 i 10, dobra. Jeszcze możemy poszaleć. <laughs> Tak samo jeszcze nie zdecydowałam, na co pójdą pieniądze ze zdrapek. Też możliwe, że na, słuchajcie, uwolnienie się od kredytu, bądź na tatuaż. Ja naprawdę o tym marzę i naprawdę nie mam, słuchajcie, takich momentów, żebym mogła zrobić coś dla siebie. Po prostu. Nigdy takich nie miałam, więc może jest to dobry pomysł. Chciałabym bardzo zrobić to awokado i zrobimy sobie. I jeszcze zastanawiam się, czy nie rozpocząć tego czarnego kota. W nocy wszystkie koty są czarne. Tam jest 130 zł, wiecie, jakaś tam kwota nie jest jakaś mocno porażająca. Więc bardzo możliwe, że to jeszcze dzisiaj też drapniemy. Najpierw te kotki. To jest 2 złote. Jeszcze jedna. 6, 8 złotych łącznie. Cuda zdrapka. Dobra. No i niestety trochę ten binder, słuchajcie, tych drobniaków dostanie. 22, prawda? 8 złotych, tak. Ale no... No cóż ja poradzę. Nic nie zrobię, panie władzo. 2, 4, 6 i 8. Troszkę czasami i drobniaków musi załapać taki binderek.
Tą świąteczną bym chętnie zdrapała, ale wiecie co? Nie wiem, czy już jej nie zostawię na przyszły rok. Nie wiem tego jeszcze. Albo po prostu będzie miała inne przeznaczenie, bo jest piękna, ale ja już dzisiaj zakończyłam świąteczne wyzwanie. Dobrze. I w nocy wszystkie koty są czarne. Widzicie to? Boskość. Kocham zdrapki. Nie będę nawet ukrywała. Którego tu kotka najpierw drapniemy? Zaczniemy sobie może od dołu. O kurczę, 20 zł. No. No to kitulec nam trochę porobił. Idę grzebać w drobnych i widzimy się za chwilę. Słuchajcie, udało mi się, po prostu farciara jestem. Z drobnych w skarbonce zostały same takie, wiecie, moniaki, których ja nie przepadam za nimi w binderach. Natomiast wiecie, myślałam, że jeszcze jakiś tam bistrąg uzupełnimy czy coś takiego. Nie ma szans. <laughs> 5, 7, 9, 10, 12, 14, 16, 18, 19 i 20 zł. Słuchajcie, 50 groszówki, jak ja już uruchamiam, to wiedzcie, że nie mam nic. Dobra, ale odczarowane. Aha, dobra, tu nie ma statusu, to nie wnikam, nie wrzucam, nie dopisuję. Będzie bez statusu. Tak więc na czarnych kotach skończymy dzisiejszy film. Dziękuję, że byliście ze mną. Patrzcie, tu się wszystko też fajnie... Fajnie tu się wypełnia. Ale ja chyba nie zamknę segregatora. No. Mamy dzisiaj tyle drobnych, że nie ma opcji. Nawet nie będę, słuchajcie, próbowała, bo szkoda mi segregatorka. No, tego się nie spodziewałam. Takie rzeczy się u mnie normalnie na filmach nie dzieją, ale to dobrze, dobrze, bo to tylko oznacza to, że mamy coraz więcej hajsu, że tak powiem. No i niedługo, jak już dokończymy tą naszą zdrapkę z wilkami, To będziemy mogli sobie w końcu policzyć, ile to jest pieniędzy i do czegoś fajnego wrzucić. Okej, dobra, nie przedłużam, bo ja jak zwykle gadam i gadam i gadam. Dziękuję, że byliście ze mną. Przepraszam za to przynudzanie, ale niektórzy lubią <laughs> dłuższy content. Ostatnio tego u mnie trochę mniej. Wiecie, bo ja też nie chcę nie wiadomo ile tutaj wam gadać, a poza tym, wiecie, też nie mam już takiej możliwości usiąść, pogadać sobie godzinę. No rzadko kiedy jest taki moment, kiedy narzeczony jest w pracy, natomiast no dzisiaj akurat wyjątkowa sytuacja. Chociaż powiem Wam, że no oczywiście nie życzę mu pracy w nocy, natomiast wszystko miejmy nadzieję, że pójdzie w tym kierunku, że dostaną pewne zlecenie w pracy, w sensie jako firma. No i troszeczkę się znowu ciuteńkę odkopiemy z tych problemów, które były do tej pory. Ale tak jak mówię, no w tamtym roku 8 kredytów, w tym roku rok później, gdyby ktoś mi powiedział, że tylu się pozbędę, to nie uwierzyłabym. W ogóle ja w tamtym roku to byłam w takim, wiecie, maraźmie, że nie wiedziałam, co mam robić, co ze sobą zrobić. A teraz oszczędności porobione, kolejny kredyt zamknięty. Rewelacja. Jeżeli ktoś jeszcze mówi, że nie wiem, a po co wy to robicie? No a tam będziesz 5 złotych odkładać, no bez sensu i tak dalej, i tak dalej. Kuźwa z tych moich bezsensownych 2 złotówek, złotówek, 5 złotówek, 500 złotych na święta, od tak. Bez żadnego, wiecie, spinania się i bez żadnego naginania budżetu. Ja mam w tym momencie, no razem z tym cholinkowym wyzwankiem 800 złotych na święta i to tylko na prezenty dla rodziny, bo na dzieciaki to jest oddzielny budżet w tym ich, słuchajcie, wyzwaniu rocznym. Czego chcieć więcej? Dla mnie rewelacja. Ja jestem bardzo zadowolona, słuchajcie, ja jestem po prostu wolna. No i słuchajcie, tak samo jak to, że chodzę na paznokcie. Ja wiem, że teraz odrost jest straszliwy, niedługo się wybieram na uzupełnienie, ale słuchajcie, ja na paznokcie nie chodziłam, nie wiem, z 7 lat, może więcej, bo mnie nie było stać, bo mi było szkoda pieniędzy. A teraz samo to, że mogę sobie pójść, że ktoś mi to zrobi profesjonalnie, no bo ja wcześniej robiłam sama w domu, natomiast to mi się nie trzymało nawet tygodnia, natomiast to już się prawie 4 tygodnie trzyma. Więc raz jak na 4 tygodnie sobie pójdę, okej, no ten odrost jest, ale przynajmniej ta ręka zupełnie inaczej wygląda, tak?
I że ja sobie mogę pójść, usiąść i mieć czas tylko dla siebie, to jest rewelacja, naprawdę. Naprawdę polecam każdemu, bo ten spokój, który jest w głowie, wiedząc, że mamy jakieś tam oszczędności, mogę sobie pozwolić na to, żeby pójść sobie raz na jakiś czas na pazury, że tak powiem, to jest mind-blowing normalnie. Życzę Wam wszystkim takich oszczędności, życzę Wam wszystkim spełnienia marzeń i dążenia po kolei do spełnienia swoich celów, bo marzenia się spełnia. Po prostu. Tym optymistycznym akcentem <laughs> kończę dzisiejszy TV Wody. Dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam oczywiście do lajkowania, komentowania, subskrybowania, zapisywania sobie na później niektórych treści, tych oczywiście, które wnoszą cokolwiek dla Was, do Waszego jakby życia. A ja już dziękuję Wam bardzo i co? Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!